Moje Hashimotki i niedoczynki. Oto mój poradnik, który napisałam specjalnie dla Was z myślą o Was, o kobietach, które chorują na tarczycę, na różne jej odmiany. Dzielę się tu z Wami moim osobistym doświadczeniem ponad dwudziestoletnim z tą chorobą. Kiedy byłam na początku, tuż po diagnozie i później przez pierwsze miesiące, a nawet pierwsze lata, potrzebowałam takiego poradnika. Na początku nie miałam jeszcze internetu, to były, o, jak to się mówi, starsze, zamierzchłe czasy. I szukałam w książkach, w bibliotece, w różnych poradnikach, gazetach tej potrzebnej mi wiedzy.